Ta kolejka pacjentów, która czeka do lekarzy, nie ma barw partyjnych. Spróbujmy ponad podziałami debatować. Liczymy na to, że Prawo i Sprawiedliwość zdecyduje się na to, abyśmy mogli wspólnie debatować o przyszłości służby zdrowia. Mamy pomysły?
Panie pośle, nie zdecyduje się, nie wpuszczą.
Nie wpuszczą nas, tak?
Nie, Adam Hoffman mówi, że to jest partia, która się nie liczy, a to ma być debata między dwoma.
No, to znaczy, to już w tej chwili jasno wiadomo, po co jest ta debata. W tej debacie nie chodzi o służbę zdrowia, chodzi o to, aby Prawo i Sprawiedliwość rozpoczynało w ten sposób kampanię wyborczą do Europarlamentu i wszystkie inne kampanie. Bo jeżeli chcemy debatować, to debatujmy razem ponad podziałami. Ci ludzie stojący w kolejkach nie mają legitymacji partyjnych, w rękach nie trzymają, oni chcą się dostać do lekarza, oni chcą być wyleczeni. To jest najważniejsze dla pacjenta, a nie barwy partyjne.
Znaleźć wspólne obszary możliwości porozumienia i ustanowić ten system na wiele lat. Niech potem każdy rząd ma swojego ministra, ale żeby wszyscy wzięli odpowiedzialność za ochronę zdrowia, a nie co 4 lata, co 6 lat zmiana systemu. I po to my tu jesteśmy, żeby przedstawić ten program, żeby dyskutować i żeby ponad podziałami politycznymi mówić o tym, co Polakom się należy. Bo każdy Polak wiadomo, że jest pacjentem. Wszyscy jesteśmy pacjentami.
I cały czas liczymy, że zostaniemy tam wpuszczeni.
Raczej nie.
No, to się za moment okaże. Chcielibyśmy dostać się i debatować ponad politycznymi podziałami. Taką chęć deklarujemy i bardzo prosimy o wpuszczenie.
Jak sama nazwa wskazuje, to jest debata Kaczyński-Tusk, więc nie ma takiej możliwości.
Nie ma pana premiera Tuska, zdaje się, nie ma.
To szkoda.
Tak. To znaczy, rozumiem, że nie jesteście państwo jako Prawo i Sprawiedliwość skłonni debatować ze wszystkimi ponad partyjnymi podziałami o naprawie służby zdrowia, bo pacjent jest najważniejszy.
Tak jak mówiłem, ta debata jest zaplanowana Jarosław Kaczyński, Donald Tusk i w takiej formule się odbędzie. Dziękujemy.
Czyli cóż, mamy sprawę jasną. Prawo i Sprawiedliwość nie chce debatować o służbie zdrowia, chce rozpocząć dzisiaj kampanię wyborczą. Dla nas pacjent jest najważniejszy, pacjent, zdrowie jest ważniejsze niż pieniądze, ważniejsze niż polityczne podziały. Twój Ruch chciał uczestniczyć w debacie razem z Prawem i Sprawiedliwością na temat przyszłości polskiej służby zdrowia. Niestety zastaliśmy zamknięte drzwi, nie wpuszczono nas. Dziękuję bardzo. O 13 zapraszam na konferencję w naszej sali konferencyjnej. Przekażemy w skrócie parę tych pomysłów, które chcieliśmy zaprezentować tutaj w tej zamkniętej na głucho dla nas sali. Dziękuję bardzo.